Cześć, witamy na kanale.
Aquaristik Terraristik Box.
No, fajnie. Dzisiaj będziemy sobie zakładać terraria, bo przyjdą.
4 nowe ptaszniki.
No. Chyba nie możesz już się doczekać, prawda?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz. Przyjdą pajączki z Polski do Niemiec, a teraz trzeba założyć fajne terraria.
Ja tutaj, co widać, to wkładam kubeczki, żeby szpakomech wsadzić je, żeby one cały czas były wilgotne.
Używamy do tego jeszcze
Ziemi kokosowej.
tak ona właśnie wygląda. I co jeszcze?
I to jest ziemia żółwiowa.
A żółwiowa jest bardzo dobra do... Dlaczego jest?
Terrariów, bo nie pleśnieje na pierwszym miejscu.
Tak jest. I wydaje mi się, że ogólnie nie ma z nią tak problemów, nie?
Nie. Ja robię zawsze mieszankę, dwie części żółwiowej i jedną część kokosowej. Żeby no kokos też wilgoć mógł lepiej trzymać. Bo tak to żółwiowa może szybciej opaść. No i trochę gliny dodaję, żeby proszku, jak ci mówię, proszek glinowy, żeby było stabilniejsze w razie one, pająki będą kopać tunele czy coś, żeby tak się nie zawalało.
Mhm.
Żeby im się nie, żeby no nie przycisnęło ich.
Chcesz wody?
Nie.
<laughs> Chcesz. <laughs> Używasz jeszcze do tego kory. A co to jest za kora?
Kora korkowa?
No, <laughs> kora korkowa. No, fajna jest, fajną ma strukturę, jest bardzo leciutka, jest używana bardzo często w terrarystyce.
W produkcji wina.
No tak. <laughs> Wino dobra rzecz. Dobry napój. I tutaj służy ona do...
Zadaszenia ich domu.
Tak, będą sobie budować, nie? Właśnie z ziemi, ciągle mam w głowie jakąś ziemię torfową, <laughs> nie wiem czemu, ziemię żółwiową i kokosową, tak, i kokosową.
Kokosową.
I budujesz 4 terraria.
Bo dwa będą dla podziemnych pająków i dwa będą dla naziemnych. Się różnią tym, że te naziemne zrobią taki dywan
Z pajęczyny?
z pajęczyny. I można powiedzieć, że im więcej się nałoży na ziemię, że jakieś krzaczki czy coś, tym może to ciekawiej wyglądać, jak będzie ta pajęczyna nałożona. A tak to u podziemnych siedzą tyłkiem w ziemi, nie?
<laughs> Ja to jestem trochę przerażona z tymi pająkami. Duże będą?
No gdzieś koło 7 cm, 5 do 7 ciała.
A jeszcze nogi.
No.
No, używamy tutaj mchu torfowego. Torfu.
Torfowy czy to szpako?
No, to jest mech torfowy. Dlatego mam tak ten torfowy <laughs> ciągle w głowie. Bardzo dobrej jakości akurat ten jest i tutaj dodajesz do tych właśnie kubeczków po to, żeby nalać tam wody. Mech torfowy ma to do siebie, że chłonie bardzo wodę, potrafi kilkukrotnie swoją masę wody wciągnąć w siebie. No i to zapewni stały dopływ wilgoci oraz no, mogą się napić, jeśli chcą, tak, pająki. A tutaj koneser właśnie tych korkowych <laughs> kory.
Kor, co też zakosiłaś do izopodów.
Tak.
Najlepsze.
No, o, no patrzcie, najlepsze. Nie wiedziałam, że najlepsze.
A one zrobiły z tych sitko.
No one żrą to. Dobre. Ale dobrze mieć w domu coś tam pod ręką, żeby zawsze sobie jak w razie potrzeby trzeba udekorować, czy jak to czy jakoś ruszysz?
Czy jegoś ruszysz?
No już nie gadaj, że ja ci tak wszystko zabieram. Ale jakoś kupujemy wspólnie. A ktoś mi patyczki pozapierdzielał.
To nie są twoje, to jest z akwarium. To jest od ryb.
Nie. Z moich ryb. No.
Także powiem Ci, że no bardzo ciekawie wyszły te terraria małe. One nie są jeszcze takie duże. Przyjdą pewnie większe, jak urosną pajączki.
No gdzieś 20 na 30. Wtedy będzie trzeba większe mieć.
Ale to chyba z biegiem czasu kilka razy się zmienia, prawda? Czy nie? Czy...
No kilka razy parę wielkości.
O, tutaj było widać glinę.
Glinę.
Tak. Taką glinę.
Ją trzeba najlepiej szybko wymieszać z tą ziemią, bo ona grudki się robią.
Mi się wydaje, że tak najlepiej rozsypać, nie?
Ona wciąga wilgoć.
Tak jak puder.
Bo ona jak się nie wymiesza, trochę parę minut się zostawi, czy dłuższy czas, to ona się sklei i taki no, klusek kału, można powiedzieć, leży wtedy w ziemi.
No i w worku dobrze, bo worek tak, wyrzucisz potem worek i tyle, nie?
System trzepania. Tak.
Rozdzielić później po terrariach i z głowy.
Zdolna ręka.
Czysta robota. <laughs>
Piana się nie robi.
No nie, nie, nie. <laughs> Aż ty szybki jesteś. <laughs>
Strzelaj kościami.
Nie.
A to drugie na te podziemne. Drugie dwa terraria. Te pierwsze to były dla naziemnych, a te dwa, co teraz robię, to będą dla podziemnych.
Naziemny.
To jest trochę, tam jest trochę więcej ziemi, żeby mogły sobie tunele robić.
Czasami fajnie tak widać w innych wystawić tyłek <laughs> spod ziemi. A fajnie tak, bo ty jakby też robisz chyba takie dziurki, nie? Po bokach.
No, żeby ich już poprowadzić, ale no nie zawsze się to udaje. W większości oni sam mają swój rozum i
Tutaj cała kolekcja. Oczywiście skakuny, moje kochane skakuny. O, to są najlepsze <laughs> pająki. Co prawda krótko żyją. Ja tam 3 lata chyba najwięcej, tak? Czy ile?
no u skakunów dużo zależy, nie? Czy je rozmnażasz, czy je przekarmiasz. Im przekarmiasz, tym krócej żyją.
Tym krócej.
Od temperatury w domu, od wilgoci, od wszystkiego zależy. Jak długo będą ci żyły.
Jak ludzie gadają, że tak jak w takich kostkach małych, że wilgoć 80%, czy bo zobaczyli na stronie sprzedawcy, takiej kostce nie ustawisz takiej wilgoci.
No ale przede wszystkim nie potrzebujesz, tak?
Nie. Tam wystarczy mały pojemnik, żeby wilgoć oddawał.
Z mchem.
Tak, czy letko ziemię spryskać, ale tak jak no, piszą nieraz, że 70-80% wilgoci. Przede wszystkim tego się nie da ustawić, a po drugie w takim małym pudełku to stoi powietrze cały czas. To nie jest, że tak jak masz pokój powiedzmy, czy półtora, takie terrarium 1,5 na 1,5 metra, że no już od samych świateł się rusza powietrze, bo światła też nagrzewają.
No zmienia się, tak? Czy masz zgaszone, czy masz zapalone, czy masz też w domu więcej wilgoci, czy masz mniej.
Tak. To można zauważyć przede wszystkim nieraz jak w domu się siedzi i
Ale ja myślę, że to dobry pomysł jest na oddzielny odcinek, wiesz?
no, może też być.
<laughs> No pewnie. <laughs> A tutaj już mamy gotowe terraria, jest ich właśnie 4. Fajnie można sobie postawić jeden na drugim, można obok siebie. Fajną mają przezroczystość.
Akryl.
Dokładnie. Tak to się będzie prezentować. Nie wiadomo jeszcze, czy będzie tak dokładnie stało, czy może zmieni miejsce, jak przyjdą. Jak przyjdą pająki, to też nagramy, także zapraszamy na kolejny odcinek. Na pewno będzie ciekawy, coś będziemy mieli zawsze do powiedzenia. Pa!